Biel divulga.
Solta putaria.
Moleque ruim, DJ Dosabe.
Ej! A czekajcie. Ej, 20 darmowe klucze. Ej, jaki jest jeszcze kod oprócz kod start? Kod VIP? O. Ej, ale kod start to jest to samo co kod VIP, kurwa. O kurwa, klatę 9 dropnąłem, ja pierdolę. Klatę 9 dropnąłem, ja pierdolę. Może miecz 9 jakiś, kurwa. A czekajcie. Ej, 20 darmowe klucze. Ja... Kod start to jest to samo co kod VIP, kurwa. O. Ej, ale kod start to jest to samo co kod VIP, kurwa. Halo. A czekajcie. Ej, 20 darmowe klucze. Ja... Kod start to jest to samo co kod VIP, kurwa. To jest to samo co kod Ja mam jakiś okosik odbierz. Oho.
Cześć. Co się stało? O chłopie.
Miecz 10, kurwa. Ej, to